Witamy Was w kolejnym odcinku naszego podcastu Pit Talk, w którym przedstawimy Wam najświeższe informacje ze świata królowej motorsportu. Za mikrofonów witają się z Wami Aleksander Kurowski.
I Grzegorz Hunkel.
Zanim przejdziemy sobie do ostatecznych rozstrzygnięć, które miały nam miejsce w Abu Dhabi, ogromne zmiany i rewolucja w Red Bullu. Najpierw dostaliśmy informację, że Yuki Tsunoda opuści całkowicie Formułę jeden. Jego miejsce w Red Bullu zajmie Isack Hadjar, natomiast w, w Racing Bulls swoje miejsce zajmie Arvid Lindblad. Poza tym Helmut Marko, który bardzo długo, bodajże od dwudziestu lat związany jest z zespołem Red Bulla, odchodzi z tego stanowiska i to głównie on sprawował tą pieczę nad tym, że on wyrzucał i zatrudniał zawodników, to było jego zadanie. Duża rewolucja w stajni Red Bulla.
Z tego co czytałem, Tsunoda zostanie rezerwowym kierowcą Red Bulla, więc szanse jakieś tam pojedyncze na występy ma, jeśli któremuś z zawodników przydarzyłaby się kontuzja. Raczej się to nie wydarzy, ale tak słowem wstępu. Co do Helmuta Marko, tak, tylko te patrząc na jego ostatnie lata i tych kierowców, których on zatrudniał, no to widać, że to już nie jest ten sam człowiek, co przez lata świadczył o potędze Red Bulla w Formule jeden.
Tak, Helmut Marko też ma już swoje lata, bo Austriak ma już osiemdziesiąt dwa lata. Tak naprawdę ostatnim dobrym transferem był Daniel Ricciardo, który razem z Ma- no i Max Verstappen, którzy tworzyli dobry, choć dość wybuchowy e, duet. Potem Albon, Gasly, ci kierowcy odbijali się po prostu od zespoła, zespołu Red Bulla. Tak było z Yukim Tsunodą. E, ogromna presja na barkach Isacka Hadjara e, po świetnym debiutanckim sezonie, gdzie udało mu się nawet zdobyć podium w Holandii. Każdy kierowca, który jeździł z Maxem Verstappenem od czasów Daniela Ricciardo, kończył raczej gorzej e, niż lepiej. Poza może Perezem, e, który jakkolwiek dorównywał Holendrowi w niektórych wyścigach.
No też już pod koniec tej swojej kariery w Formule jeden już też Meksykanin nie dowoził. Zobaczymy, jak będzie mu szło w Cadillacu w przyszłym sezonie. Co do Isacka Hadjara, no to chyba najlepsza rzecz, jaką mogli zrobić, niż szukać jakiegoś kierowcy bez doświadczenia z zewnątrz, tak biorą lepszego kierowcę ze swojej akademii. No i liczą na to, że sprawdzi się w końcu, że w końcu ktoś się sprawdzi przy boku Maxa Verstappena, że nie będzie tak jak jest w tym sezonie, że Max Verstappen zdobył dziewięćdziesiąt trzy procent punktów całego Red Bulla. No też wiemy, że wymierny wpływ na to miał konstrukcja samego bolidu, który w tym sezonie nie był najlepszy. Yuki Tsunoda nigdy nie był brany za jakiegoś niesamowitego kierowcę, więc jeśli dodamy słaby bolid do słabego kierowcy, to wychodzi siedem procent punktów zespołu.
Isack Hadjar na pewno ma potencjał, by być kimś więcej niż tylko partnerem do blokowania kierowców Maxowi Verstappenowi. Pytanie, na ile będą się z Maxem dogadywać.
Tak, Yuki Tsunoda przez całą swoją karierę w Formule jeden nie zdobył ani jednego podium, a Isack Hadjar już w pierwszym sezonie, co prawda po też szczęściu udało mu się to osiągnąć. Ja sobie przejdę do kierowcy, który zajmie miejsce Isacka Hadjara w Racing Bulls. Bardzo dobry kierowca, zwycięzca dwa lata temu Grand Prix Macau, o którym rozmawialiśmy w przypadku Tymka Kucharczyka. Dobre rezultaty w Formule trzy i w Formule dwa, no i też ta szkółka Red Bulla. To wszystko razem scala się do tego, że to on będzie kolegą, kolegą zespołowym Liama Lawsona. Możemy mu życzyć powodzenia, bo to jest głęboka woda, bardzo długi sezon przede wszystkim i nowe samochody. To mi się wydaje, że to jest najtrudniejsze i też brano pod uwagę ten aspekt tego, że on może potrafi się dostosowywać do innego samochodu, co może sprawić tak naprawdę na ziemię niczyją wypływa Brytyjczyk. Duża szansa przed nim, żeby z tej wody dobrze wypłynąć.
No i dużo niewiadome też cały czas, tak? Wiemy, że dostawcą silników dla Red Bulla od nowego sezonu będzie Ford, więc nie wiadomo, jak te silniki będą się sprawować, nie wiadomo tak naprawdę, kiedy poznamy jakieś dokładniejsze osiągi tych nowych bolidów, bo najbliższe wszystkie testy, które będą, mają być zamknięte dla mediów, więc raczej żadna informacja do nas nie spłynie. Dużo zależy od pierwszych kilku wyścigów moim zdaniem, bo jeśli będzie dobra jazda, będzie szansa gdzieś tam w okolicach punktów, to będzie nie najgorzej, a jeśli będzie tak jak zaczął Lawson w Red Bullu, że wszyscy wiemy jak zaczął, miejsca dwudzieste około, tak ładnie mówiąc. Pamiętajmy, że dochodzi dwóch kierowców, więc teraz dwudzieste miejsce to wcale nie będzie takie najgorsze.
A miejsce siedemnaste, szesnaste w kwalifikacjach też nie będzie najgorszym, bo będzie dawało awans do kolejnej sesji kwalifikacyjnej.
Tak. Dużo niewiadomych tak naprawdę. Młody Brytyjczyk, bo to jest rocznik dwa tysiące siódmy, więc to tak naprawdę można powiedzieć, że dopiero wchodzi w to dorosłe życie i od razu jest rzucany na bardzo głęboką wodę, jaką jest Formuła jeden. Na ten moment możemy mu życzyć tylko powodzenia i tego, żeby nie odbił się za szybko, bo jak wiemy, powroty do Formuły jeden nie są najłatwiejsze.
To prawda, to co powiedziałeś. Ja chciałbym jeszcze zaznaczyć to, że... No i zapomniałem, co chciałem zaznaczyć. A miałem coś do powiedzenia. Skip. Znamy też przyszłość, a właściwie poznaliśmy tylko fragment przyszłości Tymka Kucharczyka, który na swoich mediach społecznościowych potwierdził nam to, czego się spodziewaliśmy, że nie zobaczymy go w Formule dwa i tym jedynym kierowcą najprawdopodobniej będzie tylko Roman Biliński. Żadnych informacji też nie mamy u Kacpra Sztuki, co też nie świadczy najlepiej.
No też nie ma go na tej oficjalnej liście y, ostatnich, y, nie wiem jak to nazwać, testów zamkniętych, treningów testowych dla zawodników, więc raczej swojego miejsca tam nie zagrzeje.
Testów.
A szkoda, bo z tego co się orientowałem, to jedynym problemem Tymka Kucharczyka było to, że nie ma poważnych sponsorów, którzy byliby w stanie wyłożyć za niego pieniądze.
Tak, to prawda i to jest bardzo przykre. Nie pierwsza taka historia w motorsporcie, że po prostu naszym kierowcom brakuje funduszy, które mogłyby zapewnić im miejsce w tych wysokich seriach.
No tak naprawdę z, z polskich spółek to kto byłby w stanie tylko zaproponować takie pieniądze?
InPost, Orlen. Orlen już nie, no to InPost.
Orle i Lotto. I, i, i tyle.
I Lotto. No i to jest
Nie mamy w kraju żadnych firm, które są w stanie inwestować w, pols- w polski sport, tym bardziej motorsport, z którego stopa zwrotu raczej jest nikła i więcej te firmy tracą na tym niż zyskują.
motorsport. Mo- zysk by był, tylko problem jest, że to jest duże ryzyko, aby tego kierowcę do tej Formuły jeden wsadzić, bo gdy na przykład Robert Kubica znalazł się w Formule jeden, to sponsorzy się pojawili i za pierwszym jego wejściem do Formuły jeden i za tym drugim, więc no po prostu to ryzyko z-, związane z tym, że tak ciężko jest wprowadzić kierowcę do królowej motorsportu, powoduje niechęć e, tych spółek e, do wejścia do tego świata motorsportu, a my już sobie przejdziemy do ostatniego Grand Prix w tym sezonie, które rozstrzygnęło nam wszystko.
Tak.
E, zaczniemy sobie od trzeciego treningu, e, w którym po raz kolejny Lewis Hamilton rozbił bolid Ferrari i tak naprawdę nie było wiadome, czy Brytyjczyk e, wystartuje nam w kwalifikacjach. I tu trzeba pochwalić e, mechaników e, włoskiego zespołu, którzy poskładali ten bolid w porę.
Tak, zdołali go złożyć do kupy, bo nie powiem, że zdołali go przywrócić do stanu bezużytkowego, a raczej się to nie wydarzyło, chociaż sam wyścig w wykonaniu Lewisa, o czym jeszcze będziemy mówić, był, patrząc na ogół jego sezonu, nawet nie najgorszy. Tak, ten sam problem miał Yuki Tsunoda, który miał uszkodzenia w bolidzie po kolizji w pit lane podczas jednych z treningów i tam problem był większy, bo mechanicy Red Bulla byli zmuszeni założyć mu podłogę dosyć archaiczną jak na e, standardy obecnej Formuły jeden, bo sprzed Grand Prix Meksyku.
Tak, Japończyk musiał sobie z tym radzić, ale ta podłoga, jak później do tego dojdziemy, nie okazała się taka zła. Przechodząc do kwalifikacji, bez zaskoczeń, patrząc na wyniki treningów, stawkę zamknęli nam kierowcy Alpine, którzy w sumie potwierdzili to, jak wyglądał ten samochód w tym sezonie, a tak samo Gasly potwierdził, kto był lepszym kierowcą w tym sezonie, bo prawie cztery dziesiąte, o ponad cztery dziesiąte pokonał swojego arty-, argentyńskiego kolegę z zespołu. Lewis Hamilton śrubuje rekord odpadania w Q jeden w zespole Ferrari, po raz kolejny mu się to nie udało.
Licząc ze sprint, kwalifikacjami do sprintu to już cztery.
Takie wybryki Lewisa Hamiltona. Na pewno jest to ciężkie nie tylko dla zespołu Ferrari yy, jako jeszcze potencjalnej walki o trzecie miejsce w klasyfikacji konstruktorów, ale też przede wszystkim dla Lewisa Hamiltona jako siedmiokrotnego mistrza świata. Później dzieje się coś takiego, widać, że on był załamany, nawet były takie obrazki, jak on płakał później w tym bolidzie, nie wysiadając z niego. Na pewno ciężko się na to patrzy, jak taka legenda sportu, bo już myślę, że tak można nazywać Lewisa Hamiltona, powoli upada. Myślę, że jeśli te nowe regulacje, nowe bolidy nie przyniosą niczego zaskakującego dla reszty stawki, Lewis Hamilton nie odnajdzie się tam jakoś wybitnie, to po następnym sezonie Brytyjczyk może już powoli żegnać się z Formułą jeden.
Tak, i to jest bardzo przykre, bo to nie pierwszy kierowca, który upada po prostu w zespole Ferrari od wielu lat i nie może osiągnąć tego, czego by tak bardzo chciał, już nie mówiąc o mistrzowskim tytule. Słaby Kimi Antonelli w tych kwalifikacjach, bardzo szybko Włoch pożegnał nam się w kwali- z, klasyfika- w, z kwalifikacjami.
W ogóle, nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, ale to był cały słaby weekend w wykonaniu Kimiego Antonelliego i bezpośrednio ani sam kierowca, ani jego otoczenie, ani zespół Mercedesa tego nie potwierdzili, ale mi się wydaje, że to może mieć związek z tym, co wydarzyło się w poprzednim tygodniu i z tą całą falą nienawiści, która na niego spadła z różnych stron świata tak naprawdę za podarowanie mistrzostwa Lando Norrisowi, co jest absolutną bzdurą. A wiemy, że Włoch jest bardzo młody i niedoświadczony jeszcze w ogóle w żadnym sporcie, więc takie sytuacje mogą się bardzo na nim odbijać.
Tak, i Włoch dobrze, że, że to się wydarzyło pod koniec sezonu. Można zresetować głowę, chociaż tego czasu nie będzie zbyt wiele. Bardzo dobrze przez pierwsze dwie sesje kwalifikacyjne spisywał nam się i Ollie Bearman i Yuki Tsunoda i dość niespodziewanie Ollie Bearman z tych kwalifikacji odpadł już w Q dwa, patrząc na to, jak świetnie jechał w, w pierwszych dwóch częściach czasówki. Za to Esteban Ocon zaskoczył i no, wszedł nam do Q trzy, czego się raczej nie spodziewałem po Francuzie.
Tak, Ollie Bearman, ta końcówka sezonu znacznie słabsza niż ten późny środek, że tak się wyrażę, bo tam miał kilka bardzo mocnych weekendów z rzędu, gdzie zdobywał dużo punktów, był nawet blisko podium w jednym z Grand Prix. Teraz faktycznie im dalej do końca sezonu, tym młody Brytyjczyk wyglądał coraz gorzej. Może to już też to zmęczenie sezonem, bo jednak ta końcówka sezonu Formuły jeden jest bardzo wyczerpująca, a Esteban Ocon, ja przyznam szczerze, nie spodziewałem się tego, że on jest w stanie jeszcze robić takie rzeczy.
To prawda. Gabi Bortoleto, bardzo duże zaskoczenie, siódme miejsce i Isack Hadjar, który też wcisnął się w trzecią część czasówki. Mam nadzieję, że innym bolidem też będzie e, tak dobrze się sprawował w kwalifikacjach. Szósty Fernando Alonso, e, zaskoczenie.
W ogóle końcówka sezonu w wykonaniu Fernando Alonso była bardzo dobra. Po tym jak na początkowych wyścigach częściej miał D N F niż dojeżdżał do mety.
To naprawdę Hiszpan bardzo mocno się odbił w końcówce i niejednokrotnie, moim przynajmniej zdaniem, przesądzał o wyglądzie czołówki, bo on był bardzo w stanie, bardzo długo w stanie jechać gdzieś na bardzo wysokich miejscach i wtedy Aston Martin robił wszystko, żeby on w tych punktach jak najwyżej dojechał.
To prawda i dzięki temu, ale to przejdziemy już później, też już o tym wspomnę, Fernando Alonso dogonił i wyprzedził i jest, był na dziesiątym miejscu w klasyfikacji generalnej, co świadczy o tym, jak fenomenalna końcówka sezonu była w wykonaniu Hiszpana. Piąty Charles Leclerc, który nie wiem jakim cudem y, tą czerwoną taczkę wprowadza na tak wysokie pozycje w kwalifikacjach.
To tylko świadczy o kunszcie Leclerca i o tym, że prawdopodobnie gdyby Ferrari w końcu po tych dwudziestu latach udało się zbudować bolid, który jakkolwiek jest w stanie konkurować osiągami z resztą stawki, to Charles byłby jednym z poważniejszych kandydatów do mistrzostwa, bo wiemy, że kierowcą jest znakomitym, tylko problem jest gdzie indziej z samochodem. Albo gdyby też w końcu zdecydował się na odejście z Ferrari na rzecz, że no właśnie tutaj jest problem, bo nie ma wolnego miejsca w topowych zespołach.
Tak, czwarty George Russell, który pokazał nam, jak wyglądał ten sezon. To jest po prostu czwarty George Russell.
Do nothing P cztery.
Tak. E, trzeci Oscar Piastri, e, drugi Lando Norris, no i Max Verstappen, który, ostat-, który ok-, ostatnie okrążenie przejechał naprawdę fenomenalnie. Dwie dziesiąte wbite kierowcom McLarena. Max postraszył e, kierowców McLarena trochę w tych kwalifikacjach.
Ale w... nie wiem, nie wiem, czy też masz takie wrażenie, ale ten bolid Maxa Verstappena od tego momentu, kiedy oni zaryzykowali i wypuścili go z alei serwisowej w jednym z wyścigów, wygląda dobrze i moim zdaniem przynajmniej wiadomo, że McLaren dalej miał przewagę, ale już nie tak znaczącą jak na początku i środku sezonu.
To prawda, ta druga, y, druga połowa sezonu też po wyrzuceniu Christiana Hornera z, ze stajni Red Bull Racing y, pokazała niesamowity kunszt Maxa, bo on w dziesięciu wyścigach pod rząd zdobywał podium i też kilka zwycięstw do tego dochodziło. Y, my przejdziemy sobie do startu wyścigu, gdzie bardzo, bardzo słabo rzu-, ruszył George Russell
Tak, Brytyjczyk natychmiast został objechany przez Charlesa Leclerca i Fernando Alonso właśnie.
i Fernando Alonso.
Potem jakby się trochę otrząsnął i już kolejni kierowcy nie byli w stanie gdzieś tam go podgonić, ale i tak bardzo dużo stracił na starcie, a właśnie on razem z Charlesem Leclerciem mieli być tymi, którzy zabiorą trofeum Lando Norrisowi. No, jeden z nich już odpadł na starcie. La- Charles Leclerc próbował, no ale to, o czym wspominaliśmy wcześniej, samochód po prostu odmawiał posłuszeństwa.
Tak, też to, jak długo, e, Monakijczyk utrzymywał się za Lando Norrisem, wpływało na zużycie jego opon i w pewnym momencie już, e, Leclerc nie był w stanie utrzymywać tempa, ale było kilka takich cieplejszych momentów. Na pewno Norris, e, czuł oddech, e, na karku i było kilka prób ataku. Widać, że Charles Leclerc chciał zakończyć ten sezon mocnym akcentem i zdobywając jeszcze jedno podium w tym sezonie.
To się nie udało. Świetny manewr Oscara Piastriego na pierwszym okrążeniu, bardzo ryzykownym po drugim sektorze do tego łuku.
Ale Australijczyk musiał zaryzykować, jeśli chciał jeszcze jak mieć realny wpływ na wygląd tej końcowej klasyfikacji, bo musiał on być przed Maxem Verstappenem, który w tym momencie jechał na pierwszym miejscu, czyli musiał go gonić, a nie utknąć za Lando Norrisem. I jeszcze musiał w dodatku liczyć na to, że Lando Norris zostanie wyprzedzony przez trzech kolejnych kierowców. Więc y, tutaj scenariusz y, jak Lewisa Hamiltona z dwa tysiące dziesiątego roku, tak.
Mm, Sebastiana Vettela.
Tak.
Sebastiana Vettela z dwa tysiące dziesiątego roku, tak. E, nie było takiej sytuacji, że pojawił się tam Witali Petrow e, i zaczął blokować resztę stawki. Nie, tak nie było. E, Max Verstappen świetne tempo e, przez cały wyścig utrzymywał. Strategia na jeden pit stop, która się ostatecznie opłaciła. Trochę zaskoczyli nas wszyscy, wszystkie zespoły tym, że e, po raz drugi zdecydowali się zjeżdżać do alei serwisowej.
Ale to mi się wydaje, że McLaren by się na to nie zdecydował, gdyby nie mieli darmowego pit stopu, bo Lando Norris zjechał i wyjechał w tym samym miejscu.
Tak. Chociaż gdyby Charles został na torze, byśmy mieli trochę ciekawszą na pewno rywalizację pod koniec wyścigu, ale zanim my wrócimy do jakiegokolwiek po końcówki wyścigu, to mieliśmy pierwszy zjazd do boksu, gdzie Norris wyjechał za dużą, dużą grupą kierowców i można Lando Norrisa nie lubić, można krytykować, ale to jak utrzymał napięcie i presję i wyprzedził wszystkich bezproblemowo. Liam Lawson, który też jest, powiedzmy, nie oszukujmy się, w tym zespole takim poczłonkowym Red Bulla, bez problemu objechany, wszyscy świetnie wyprzedzeni, utrzymał presję w stu procentach Brytyjczyk.
Tam na jednej strefie D R S chyba dwóch naraz nawet Lando Norris zdołał wyprzedzić. Problemy pojawiły się dopiero przy Yukim Tsunodzie.
Czy ja wiem, czy to były problemy?
Właśnie chodzi mi o to, że przejechał za nim więcej niż pół okrążenia. Ale Japończyk sam podarował Brytyjczykowi prezent, bo wykonywał niedozwolony manewr, jakim było wielokrotne zmienianie toru jazdy. Po czym dodatkowo jeszcze nie zostawił Lando Norrisowi miejsca, więc Brytyjczyk, zaczynając manewr wyprzedzania, liczył na to, że jednak jedzie za Yukim Tsunodą, a nie Lancem Strollem i ten posiada lusterka i zostawi mu odpowiednio dużo miejsca na torze, no jednak był w błędzie.
Ja się dziwię Yuki Tsunodzie, bo mieliśmy taką sytuację, że Lando Norris był około półtorej sekundy e, za Yukim Tsunodą na końcu drugiego sektora, gdzie ten trzeci sektor jest kręty, tam nie ma miejsca do wyprzedzania i już wtedy, jeżeli Japończyk chciał zblokować Lando Norrisa, to powinien zrobić to w tym miejscu, bo to tak samo jak zrobił Sergio Perez cztery lata temu. Wtedy miał okazję blokować Hamiltona i zrobił to kapitalnie, bo, Land, bo Lewis Hamilton stracił około osiem sekund wtedy swojej przewagi nad Maxem Verstappenem. Tutaj nie wiem, co miał w głowie Japończyk, czy on naprawdę myślał, że na długiej prostej D R S, na w sumie dwóch długich prostych D R S, będąc na zużytych hardach, z, będzie w stanie utrzymać Lando Norrisa, był w ogromnym błędzie. Nie, nie rozumiem strategii tej bronienia się. Jeszcze wypchnął, dostał karę i jego wyścig się zakończył.
Yy, świetne podsumowanie kariery Yukiego Tsunody w Red Bullu, która była po prostu słaba. Próba obrony była też słaba. I tak możemy zakończyć wyścig Yukiego Tsunody w tym wyścigu, który dojechał nam czternasty. Yy, świetnie pojechał nam Nico Hülkenberg i Les-, Lance Stroll. Tu muszę pochwalić. Yy, Gabi Bortoleto stracił punkty po tych świetnych kwalifikacjach. Ósmy Lewis Hamilton, który świetnie przebił się przez stawkę. I chyba ta cała trójka, którą wymieniłem, Stroll, Hülkenberg i Hamilton, otrzymała pięciosekundowe kary za załamanie limitów toru.
Tak, załamanie limitów toru.
Yy, zak-
No ale że otrzymali je wszyscy trzech, to klasyfikacja się nie zmieniła.
nie zmieniła. Yy, poza tym Albon miał jeszcze problemy w pit lane, ale to już do tego nie będę wracać. Ten zakręt numer jeden, yy, bardzo zdradzał kierowców, yy, tam te wyjazdy poza linię, nawet i w kwalifikacjach sprawiały problemy kierowcom.
Tak. Nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, ale słaby, moim zdaniem, wyścig Carlosa Sainza. Jakoś Hiszpan y, nie wypadł najlepiej w moich oczach.
A to cały weekend, cały weekend tak naprawdę Hiszpan przyćmiony po tym, e, podium w Katarze i nie było go po prostu widać. Szósty Fernando Alonso, tak jak już wspomnieliśmy, pokazuje Hiszpan, że pomimo wieku on wciąż to ma, ciągnie ten Aston Martin do przodu. Świetny wyścig, jeden z najlepszych w jego sezonie, tak mi się wydaje, od początku weekendu do samego końca bardzo równe tempo. George Russell pokazał nam to samo co w kwalifikacjach, do nothing, P pięć, P pięć, e, tak jak cały sezon. George Russell nie wkradał się w żadną walkę, wykorzystywał błędy kierowców i to mu dawało, e, bardzo dobre pozycje i też czwarte miejsce w klasyfikacji konstruktorów. Tak samo Charles Leclerc. Tu muszę pochwalić Ferrari. Świetne było tempo na dystansie tego samochodu. Chyba najlep-, jedno z lepszych w tym sezonie. E, może poza Meksykiem. Bardzo dobrze ten samochód się prowadził. Te, ten zjazd na medy średni, bo pod koniec wyścigu widać, że samochód się zupełnie poddał i zaczął tracić.
No to myślę, że dlatego Lando Norris właśnie zjechał po raz drugi do pit stopu, żeby wymienić te obrzydliwie słabe y, opony pośrednie na hardy, które jednak działały dużo lepiej.
E, trzeci Lando Norris, e, dojechał, zdobył, zrobił to, co musiał, nie popełnił błędu.
Zrobił to, co musiał. Został mistrzem świata.
Taka presja, jaka ciąży na zawodników w takim momencie, gdzie jest dwóch rywali. E, no my, za, za, y, będąc za ekranem telewizora, e, czuliśmy te, na, to napięcie, a Lando Norris wytrzymał to w samochodzie i tu jestem godny po-, jestem godzien po-, godny podziwu tego, co zrobił Brytyjczyk. Drugi Oscar Piastri, taki sam weekend jak w Katarze. Nie dało się zrobić nic więcej. No i Max Verstappen, który jest kierowcą, który wygrał najwięcej wyścigów, najwięcej razy zdobył pole position, najwię-, ma największą liczbę okrążeń na prowadzeniu. Nie wystarczyło, e, do tytułu.
Zabrakło dwóch punktów Maxowi Verstappenowi, ale nie zmienia to faktu, że to był bardzo dobry sezon w jego wykonaniu, co
Ja uważam, że jeden z lepszych, nawet w tych mistrzowskich sezonach, jak na przykład dwa tysiące dwudziesty drugi, to uważam, że tutaj Max był jeszcze lepszym kierowcą.
sam Max Verstappen to podkreślał po wyścigu, kiedy był pytany przez jednego z dziennikarzy, czy jest zawiedziony tym, że nie udało mu się obronić mistrzostwa i zdobyć.
I ten błąd w Hiszpanii też o to był pytany wtedy.
Tak, to Max Verstappen powiedział, nie, on jest dumny z siebie, z zespołu, że dali radę z takiej straty jeszcze dać kibicom więcej emocji i być w stanie do końca walczyć o ten tytuł, więc to pokazuje, że mimo tych wielu sukcesów, które ma Holender na swoim koncie, on dalej twardo stąpa po ziemi i cieszy się z każdego dobrego wyniku swojego i swojego zespołu.
Ale to też wskazuje na to, że Max osiągnął wszystko w Formule jeden i dla niego liczba tytułów już nie ma większego znaczenia, chociaż w końcówce wyścigu było taką czuć, jakby to powiedzieć, że już nie mogę zrobić nic więcej. Dopytywał swojego inżyniera, czy może Charles Leclerc dogania jeszcze Lando Norrisa, no a ten też takim smutnym bardzo głosem e, mówił Wendu, że no tak naprawdę to jest takie samo tempo, tam kilka setnych tylko e, różnicy.
Tak. A szybko wyprowadził go z błędu.
Gianpiero Lambiase, czyli właśnie inżynier e, Maxa Verstappena, popłakał się po wyścigu, że nie udało się tego zrobić. Równie wściekły był Kimi Antonelli, e, gdy na, zapytał swojego inżyniera, kto zdobył tytuł, Lando Norris, i spytał się go, na której jest pozycji. I gdy usłyszał, że ta różnica wyniosła dwa punkty, zaczął przeklinać e, w radio. No bo ma trochę Włoch taką, może mieć trochę czuć na barkach, że to była jego wina, ale on nie może tego czuć, bo on nie był tym, on nie miał na to wpływu.
Ale nie oszukujmy się, gdyby jednak Antonelli nie dał się wyprzedzić Lando Norrisowi, to w tym momencie Oscar Piastri by go przepuścił i tak Brytyjczyk to mistrzostwo by zdobył. Bardzo ładne obrazki po zakończeniu wyścigu, kiedy praktycznie wszyscy kierowcy ze stawki gratulowali Lando Norrisowi. Wiadomo, możemy być rywalami na torze, możemy być rywalami na konferencjach prasowych podczas trwania sezonu, ale po zakończeniu sezonu wszyscy jesteśmy elitarnymi sportowcami. Sport, który tak naprawdę uprawia w danym momencie około trzydziestu osób na całym świecie, więc tutaj wszyscy mają świadomość tego, że sezon był trudny, wyczerpujący. Sam Lando Norris na pewno też zdaje sobie sprawę, że McLaren miał bardzo dużą przewagę technologiczną nad, nad innymi zespołami. Zak Brown dokonał to, czego obiecał Lando Norrisowi, kiedy ten dołączał do Formuły jeden, obiecując mu wtedy, że będzie mistrzem świata. No, zajęło to siedem sezonów, ale w końcu mu się to udało.
Tak, y, bardzo dobry sezon w wykonaniu. Myślę, że mógłbym pochwalić co najmniej sześciu kierowców w tym sezonie, którzy naprawdę zrobili na mnie spore wrażenie, ale o tym będziemy sobie rozmawiać w kolejnym podcaście, gdzie podsumujemy sobie po, po kolei każdego z kierowców, będziemy oceniać, chyba sobie zrobimy taką listę, tabelkę tych kierowców, e, jak oceniamy w wykonaniu ten se- ich, w ich wykonaniu ten sezon, rzecz jasna. E, a za dziś już Wam dziękujemy. E, poznaliśmy całą siatkę też kierowców, jaka będzie występować w następnym sezonie. E, zachęcamy Was oczywiście do komentowania, polubiania i subskrybowania naszego kanału. Możecie się podzielić e, waszymi przemyśleniami po tym, jak zakończył się ten sezon. A my za dzisiaj Wam już dziękujemy i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Do zobaczenia.